Lustereczko, lustereczko, powiedz przecie trochę prawdy o świecie. Prawda jest taka, że zdecydowana większość ludzi reaguje na świat zewnętrzny. Święcie wierzą w to, że to, co widzą na zewnątrz, jest rzeczywiste i na podstawie tego, co widzą, co słyszą, co dotykają i co mówią inni, że jest możliwe lub nie jest możliwe, na podstawie tego podejmują swoje decyzje. I to jest jeden z największych błędów, jaką popełnia ludzkość, bo tę rzeczywistość, którą widzisz dzisiaj, jest tylko i wyłącznie odzwierciedleniem, efektem i wynikiem tego, o czym myślałeś, jakie miałeś przekonania, jaki miałeś schemat działania i co w związku z tym zrobiłeś w swoim życiu. I tak właśnie ludzkość wpada w błędne koło, bo to, co widzą na zewnątrz, uznają za prawdę, a to tworzy ich wewnętrzne przekonania, a wewnętrzne przekonania tworzą ich świat zewnętrzny. A jeśli chciałbyś się dowiedzieć, w jaki sposób żyć na swoich zasadach, na własnych warunkach, zapraszam do obserwacji tego kanału, bo będę mówił o tym coraz więcej.